Witajcie widzowie, to pierwszy odcinek z głosem, a także w Hills of Stell. Tak, tak się gra nazywa. Tutaj się można zrobić muzyczkę, ale ja bez niej robię. Tutaj są wszystkie. Tutaj można zrobić na przykład czołgi. Bardzo lubię, jest dobry mm, ten właśnie tytan. I tutaj są, jak, jak napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił klub za dwadzieścia gemów, żeby nazbierał i zrobił klub, żebyście do niego dołączyli. I czy chcecie, żebym dzisiaj jeszcze w następnym odcinku zrobił opening tych skrzynek common, bo tutaj są wszystkie skrzynki. Mm, tu są. Tu są, nie, nie, po prostu są szanse na to. Jakie to są szanse. I dodaję nowego mitycznego, dlatego w, z Epic skrzyni teraz się da na przykład zdo, zdobyć mm, legendę. Wcześniej się nie dało. No więc mm, już zacznę rundę i tam są różne tryby jeden na jeden, Commander i inne takie różne. Ja na przykład akurat teraz gram na Commanderze, ale tutaj mogę nawet wymienić wszystkie tryby. Tam są tryby mm, ten, tam są tryby Commander jeden na jeden, dwa na dwa, mm, nie pamiętam jak to się nazywa, Survival i jeszcze inne. Oj. Tutaj do pięćdziesiątki w jeden na jeden lub dwa na dwa na sto, to tutaj się można zdobyć wtedy legend w skrzynce. Mm, no akurat teraz to przegram, bo tu się gra z prawdziwymi gra graczami. Pierwszy raz dosłownie przegram na tej mapie. Serio. Pierwszy raz na tej mapie przegram. Ja tutaj operuję, a tak to sami oni wszystko robią, że jadą, strzelają wszystko sami. Ja tylko yy, jakby respię ich. O. Nie. Okej. Chyba jeszcze przegrałem. No dobrze, ale już wiecie, o co chodzi. Tutaj można save, żeby ten. I zaraz wam pokażę inne tryby, o co chodzi. Tylko dajcie mi chwilę, bo znowu reklama. I, jak, i tak to napiszcie w komentarzu, czy, czy chcecie więcej odcinków z Hills of Stell. Ja tutaj zrobię tak. Ok, i teraz o, tutaj są wszystkie postacie. Mogę wam pokazać teraz legendy. Tu, tu są, od tego się zaczynają, od Skorpiona takiego do Rexa, tak się nazywają. <clears throat> Ja go zawsze bieram, bo jest bardzo dobry. I tutaj teraz tu są jeden v jeden, dwa v dwa, wiadomo, może jeden v jeden, czyli jak y, ktoś kontra ktoś, dwóch kontra dwóch, dwa v dwa, tu survival się dostaje kasę, a tutaj jest taki właśnie adventure, losowe mapy, jest, jest dość ciężkie, im dalej, im dalej się zajdzie, tym jest bardziej ciężkie. I tutaj chodzi o to, że musisz najpierw jakby pokonywać małych i słabych i później boss taki. Tutaj są same bossy za kasę, też można to jakby, że kasę dostaję za to. Ja się za to dostaję. Tutaj ten, to na razie będę, pokażę wam jeden v jeden. Tu jest właśnie, jakby co to ja włączyłem tam sobie głos, ale w tym, w tej grze włączyłem o multishot, extra booster i speed bullet, to jest, są mega dobre rzeczy wszystkie, ale najlepsze to jest dla mnie to. Bo to, bo multishot czyli dwa i jeden i dwa, a to dwa naraz, a extra booster, że można parę, że dwa razy użyć gadżetu. Dwa extra boostery cztery razy. I tak to idzie. Ok. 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 I ok. I tutaj tak do pięćdziesiątki, na pięćdziesiąt może być legend skrzynka albo coś gorszego. I później po tym, po tej pięćdziesiątce ciągle będą epic skrzynie. Bo ja zaszłem do sto sześćdziesiąt chyba i, i na dwieście już tam nie, nie jakby dedłem na, i przed dwusetką. Jedno przed dwusetką jakby dedłem. I, że, i dlaczego nie zobaczyłem, co będzie na dwusetce niestety. Ale coś mi się tak wydaje, że znowu byłaby epic. Więc lepiej po pięćdziesiątce, jak nie będziecie coś mieli, albo jak będziecie mieli legend, legendarną skrzynkę, to po tym od razu znijcie, jak już ją zdobędziecie. O. Tu, że gracz kontra gracz. Ja teraz akurat zrob-, teraz chciałem wam pokazać. Tutaj jeszcze dwa v dwa wam pokażę. Bednę, żeby ten. Znowu. Tu jest tytan, tu kobra, bo tutaj się wybiera jakiego się chce. Ja jakby to się nazywałem, jak widzicie, N K jeden dwa trzy, y, nie da się tutaj zrobić spacji, dlatego zrobiłem podłogę i, i myślnik y, czyli YouTube. Bo tak mam na imię w YouTube. Jakby nick w YouTube chciałem powiedzieć.
Może, za, może nie, za niedługo zrobię odcinek z jak mm, zrobić bardzo dobrze latającego shurikena. W domu go przetestowałem i ci serio bardzo dobrze. Tutaj, tu są różne gadżety, nie tylko, że na razie ja mam tego na początek jakby. Niestety nie mogę zrobić innego, okej. I jakby tu się gra z innym, nie że każdy sobie pomaga jakoś. Tam można save jako zrobić, że jak się coś zdobędzie, a na przykład się przegra właśnie, to za gemy można zrobić save'a. No to ja zagram chyba, pokażę wam jeszcze ten. Mm, jak ja zagram jeszcze na jeden na jeden, ale teraz jakbyś ben, pokażę wam, o co, jak się, jak się wygra, to o co tam chodzi. Jak się wygra teraz. Hej Tesla, to ona jest dość mocna, bo no nie jest tak mocna, ale na jeden na jeden dość dobra jest. Ym, wystarczy, że nie musisz na przeciwnika celować. O, bo to samo na tego, ten prąd na, na niego celuje, na przeciwnika. Tutaj, tu. Ja mam multishot. Widzicie? Multishot raz i dwa. Tak szybko, ale to co bardziej wolicie z... <laughs> Wiem, że dużo trochę mówię, żebyście napisali w komentarzu, ale ten. Ym, to co bardziej wolicie ym, właśnie jak y, ten Speed Bullet, tak, to dwa, dwa pod rząd, czy multishot, czyli to co teraz miałem, to y, po sekundzie kolejnej leci strzał jakby, znaczy nie, że tak bardzo szybko dwa. Bo ja zdecydowanie Speed Bullet. Tu nie miałem nic takiego, więc wybrałem more damage. Okej. Tu je, miał taki jakby gadżet. Tutaj skrzynkę puściłem sobie do leczenia. Mm, Okej, to już, wygra już wygrywam. Tu można sobie hełmik zrobić, kostumizować, skinka za gemy można kupywać różne do niego też ubranka. Tylko za gemy jakby, jakby co. Okej. Okay. Mm. Dobra, to już z nim wygrałem. Tutaj jest jeszcze czas. Jak się nikt się, się jakby yy, nikt nie wygra po tym czasie, to ma się jeszcze trzydzieści sekund. Mm, jakby dodatkowe trzydzieści sekund. Mm, I właśnie tam chodzi o to, że jeśli tam i tak nic po tych trzydziestu, trzydziestu sekundach nie wygra, to każdy traci y, medaliony już ten trzeba, jeśli ma się coś takiego dobrego, y, to za gemy ten, żeby się mu to nie uciekło i ten.
Mm, Żeby mu to nie uciekło i na przykład y, się traci akurat mniej medalionów, ale medaliony nie są ważne. To tylko widać ile, ile, jak długo grasz i czy dużo deadów zrobiłeś. Nie widać tutaj deadów, ale jak się ma więcej od kogoś, a widać, że jest się na tym prawie samy, to widać, że on robi więcej deadów od ciebie. A więc to na razie na teraz koniec. Może zrobię dzisiaj jeszcze odcinek ym, jak ten. Jeszcze jeden, jak otwieram te spiny. No to na razie.